Jako Murapol jesteśmy spółką giełdową, w związku z tym podlegamy regulacjom, ale również wsłuchujemy się w głos naszych akcjonariuszy i inwestorów. I jakby tutaj w mojej ocenie najważniejszą rzeczą i taką najbardziej kluczową z punktu widzenia rynku publicznego jest właśnie corporate governance. Wypełniamy zasady ładu korporacyjnego giełdowego, ale również staramy się o zdrowe relacje między akcjonariuszami. Oczywiście w ramach komitetów Rady Nadzorczej istnieją obowiązkowe komitety typu komitet audytu, ale również mamy komitet inwestycyjny, w związku z tym ten dialog i taki zrównoważony rozwój firmy w oparciu o zdrowe fundamenty korporacyjne również występuje. W związku z tym w mojej ocenie z punktu widzenia średniej spółki notowanej na rynku publicznym Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie ten corporate governance i ten czynnik G jest niesamowicie istotny. W mojej ocenie to myślenie długofalowe charakteryzuje mocne spółki, takie, które patrzą na swój rozwój, budowanie wartości dla akcjonariuszy w długim okresie, czyli nie można myśleć tylko tu i teraz, jak to mówią w świecie finansowym, one-offami, ale w długim okresie. Czyli ten zrównoważony rozwój firmy to jest to, czego oczekują od nas nasi interesariusze.